Ai, meu Deus, o chupacabra! O chupacabra! Alguém morreu.
Bonjour, guys.
GG WP.
Fuck your mother, mother bitch, your mother is
Bamboleo, bamboleo.
No, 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 no. No, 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 no. Się odpalił.
No się odpalił, zdenerwowało się.
No.
Kuper, kupa WP. Wester kupa WP.
Kuper, zdaj smoka ktoś, ej,
Kuper.
Ja nie dam, bo nie mam.
Dam.
Żadnych. Zależy jakie gierki będą wychodzić, nie?
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
Były dymy. Dziękuję. Dziękuję, kochanie, kocham cię.
Gotuje się walka.
Nie, no nie rób sobie jaj, no ty no. Sygnet mam całować, kurczę, to ty papież. Kilbas 1999, piąteczka dla ciebie, dzięki serdeczne za suba, mordo. Witaj w rodzince dzików. Wirus, weź kurde, nie rób mi takiego czarnego PR-u, jakbyś mógł, dobrze? Też byś potwierdzał, że wszystkim rozdaję piąteczki. Tak jest szansa na nowe suba, a ty pierdzielisz teraz na czacie. Ziomek, ziomek, co ty w ogóle robisz teraz?
Pensei que era uma mulher de costas. Oi.
Ô, Ney, que é isso aí no seu ombro esquerdo, mano?
Que ombro esquerdo, meu? Ai, caralho! Filho da puta! Ai, tá tirando, pô! Ah! Ah! Porra, aí não! Aí não, pô! Aí não, pô, aí não, pô, aí não, pô.
O que foi?
Ah, mas essas vozes, mano.
Jestem tak standardowy, ten co kupiłeś ze sklepu.
Kocham cię, Paulinka.
Tak myślałem.
Ktoś ci kazał to powiedzieć, tak?
Nie, no nie kazał.
A zapłacili ci za to?
<laughs> Nieprawda.
Zapłacili ci za to.
Nie. A czy powiedz, czy ja nie sprostuję twoim oczekiwaniom? Czy nie uważasz, że jestem najcudowniejszym mężem na świecie?
Uważam, że jesteś najcudowniejszym mężem na świecie, aczkolwiek masażyk dzisiaj był za krótki.
No bo nie było czasu, no. Musiałem ruchy kupę przewinąć przecież.
To tyle w temacie rozgrzewki. Czas ruszać.
I taki to u nas romantyzm.
I wskakiwał i wyskakiwał z wenta, no. W tej rundzie, mówię wam, na początku, tylko ja i zakupiliśmy prawo i tak się cieszy i w Weaponsach skacze w wentach, nie?
<laughs> Nie no, ale... No przecież... Ej, no dobra, słuchajcie.
Ja bym sobie wymyślił takie historie, no proszę was, no.
Przecież, ej, nie no dobra, ej, nie no, nie no, błagam.
No chłop takie jaja sobie robi, a wy jeszcze go nie wyrzucicie, no.
Nie no, błagam.
Nie, no.
Nie no,
Chłop normalnie...
Znaczy ja po tej rundzie głosuję na Izaka.
Izak, powiedz, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Bo...
Kurde, no i cholera jasna, no. I widzisz, skarbek, jak to jest? Jak mnie stresujesz?
Cel zlecenia zidentyfikowany. Rozwal drania.
Wylało mi się woda wszędzie, kurde. Nie mam czasu teraz. Biją mnie! Na budynku.
Skąd?
Ja umieram. Kurde, no co jest? No i wszystko teraz przez cholera jasna takie rzeczy, no. Na dachu jest.
Witamy w Gułagu.
Ale żeś miała timing, powiem ci, kurde blade.
Zasłużycie na wolność.
16 fragów miałem, czaisz? 16 fragów. Oczywiście, że twoja wina, kochanie, bo przychodzisz mi w takim momencie, jak ja jestem na fokusie, a tu nagle gościu nade mną i widzisz, co się wydarzyło. No kurczę, no po prostu najgorzej. No w takim momencie przychodzisz. Poproszę jeszcze. No co? No.
Twoja kolej, biedaku.
Oddaję ci kebaba, a ty mi tutaj zalewasz wodą komputer i mój pokój.
Ja ci zalewam wodą?
No pośrednio ty jakby... Ja to wylałem, ale ty sterowałeś joystickiem tak jakby.
Skarbek, ja ci posteruję joystickiem, wiesz? Albo i właściwie nie, za takie gadanie.
Ja ci mogę dać joystick do posterowania.
Nie, za takie gadanie to, kochanie, ja podziękuję za twojego joysticka.
Jeszcze wody nie mam. Jeszcze chciałem kawę sobie zrobić i nie zrobiłem sobie jeszcze. Żono. Nie będzie detektywa. O kurde. Żeby tylko mi światło teraz nie zgasił. Nie!
Dawaj, jedziesz.
Kauto, palę.
O kurwa,
Cztery pola, o kurwa! Co
Jak on by nie zginął, kurwa.
Weź się jeszcze
Ej!
To słuchajcie, nie oszukujmy się. Za pieniądze również muszę podziękować. Nie oszukujmy się, kochani, gdybym miał być z wami totalnie szczery, a taki właśnie dzisiaj będę.
Czat, dzięki za hajs.
KM W ciągu roku zarobiłem około 350 tysięcy złotych. Za które kupiłem samochód, za które spłaciłem wszystkie swoje długi i za które mam jeszcze odłożone sporo pieniędzy na koncie, z których mogę sobie pozwolić na dobre życie przez następnych kilka lat.
Zajebisty wynik, gratuluję. Szczególnie przy jego zasięgach.
I za to oczywiście bardzo, bardzo, bardzo muszę Kwadratowej oraz administracji kwadratowej podziękować, bo...
Za niebieską.
Co jest?
Nic, kurnika cofnął jak coś.
Teraz. Świetny resp.
Za czerwoną?
Pędzimy na rampę, nic nie trzeba rzucać. Cyk, wyskok, celowałem do... O kurwa, raz rampa!
Kurwa! Schodzę dół już, schodzę dół.
Jeden frak jest. Jeden frak jest, nie?
Magistrawite est donated 5 zł. Pozdrawiam super streamera, świetnego strzelca, Najlepszego kierowcę GRID 2 PAGO3.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Kogo? Nie pozdrawiam w takim razie.